Myślisz o sprzedaży nieruchomości samodzielnie, żeby zaoszczędzić na prowizji? Zobacz, czy to rzeczywiście najlepsze rozwiązanie. Wystawiasz ogłoszenie, odbierasz telefony, umawiasz spotkania i samo się sprzedaje. Ale czy wiesz, ile rzeczy może pójść nie tak? Po pierwsze, czas i zaangażowanie. Sprzedaż nieruchomości to godziny odbierania telefonów, odpowiadania na pytania, organizowanie prezentacji. Czy masz na to wszystko czas? Po drugie, brak doświadczenia. Profesjonalny agent wie, jak wycenić nieruchomość, przygotować ofertę czy prowadzić negocjacje. Bez tego może stracić nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Po trzecie, odpowiedni zasięg i promocja. Agent nieruchomości ma dostęp do najlepszych portali, sieć kontaktów oraz narzędzia marketingowe, które przyciągają zainteresowanych. Po czwarte, negocjacje. Kupujący często próbują ugrać jak najwięcej. Doświadczony agent wie, jak utrzymać Twoją cenę i znaleźć kompromis, który Cię zadowoli. Po piąte, formalności i bezpieczeństwo. Sprzedaż wiąże się z przygotowaniem dokumentów, umowy przedwstępnej i zabezpieczeniem transakcji. Agent zadba o to, by wszystko przebiegło zgodnie z prawem. Jeśli chcesz sprzedać swoją nieruchomość szybko, bez stresu i za jak największe pieniądze, to kliknij link poniżej i odbierz bezpłatny materiał. Ja nazywam się Dąbrowski Damian i łączę nieprzeciętnych ludzi z wymarzonymi nieruchomościami. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.